Poznałem nędzę, ubóstwo mojego dzieciństwa. Powtarzające się sytuacje, kiedy matka kazała mi pukać do drzwi sąsiadów i ciotki i prosić o paczkę makaronu lub słoik sosu pomidorowego.
Nie miała już pieniędzy, a wiedziała, że dziecku łatwiej będzie wzbudzić litość niż dorosłemu.
Miałem dwadzieścia jeden lat, już wtedy było za późno. Zbyt wiele przeżyłem.
Nazywam się Edward i jestem sławnym pisarzem.
Nazywam się Edward, jestem człowiekiem w biegu. W ciągłym poszukiwaniu właściwie tego, kim jestem.
Nazywam się Edward e, i nie wiem, kim jestem.
Książka Zmiana Édouarda Louis jest opowieścią o przemianie. Wydaje mi się, że to jest taki współczesny Bildungsroman. To jest opowieść o, o dojrzewaniu, o ewolucji, o, o tym, jak bohater się zmienia i dojrzewa. I również jest to opowieść o awansie klasowym, więc wydaje mi się, że te dwa tematy, dwa gatunki łączą się ze sobą. To, co mnie najbardziej ujęło w tej opowieści, to jest wysiłek i trud, który wkłada bohater, żeby stać się tym, o kim marzy, żeby się stać. I wydaje mi się, że, że słowo determinacja pada najczęściej tutaj na naszych próbach i wskazuje ten trud i wysiłek, który bohater podejmuje.
Jest wiele rzeczy, przed którymi uciekam. Przed e, moim cierpieniem z dzieciństwa, przed biedą.
Uciekam przed piętnem, piętnem swojego dzieciństwa, przed nienawiścią, zaściankowością środowiska, w którym dorastałem.
Uciekam przed niesprawiedliwością.